Dzień dobry, kochani. <clears throat> Witam Was w tej pięknej scenerii. Ten piękny letni dzień. A, troszkę nie było update'u, ale już jest. Głównie z tego powodu, że e, była obsuwa z moją werandą, ale zaraz Wam pokażę. Taram! Taram, taram, taram. Mamy dach. Mamy dach, kochani. Czekałem sporo na blachę, ale dach już jest zrobiony, więc już mogę się cieszyć wspaniałym cieniem tutaj, a powiem Wam dodatkowo, stworzył się tu swego rodzaju tunel i naprawdę bardzo, bardzo fajnie tu wieje wiatr w jedną i w drugą stronę. Przyjemnie jest tu bardzo siedzieć. No ja się właśnie zabieram za, mm, za montaż stelażu do podłogi tutaj i, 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 i chcę położyć już pierwsze deski. No, tam sobie wyheblowałem pierwszą deseczkę i, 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 i chciałbym ją dzisiaj zamontować. Także tak to wygląda. Chciałbym Wam pokazać, jak ładnie się komponuje. Choć teraz nie zobaczycie, jak ładnie się komponuje kolor, e, błękit koloru tej, tej blachy z niebem, bo niestety niebo jest zachmurzone, nie widać jego błękitu. No ale musicie uwierzyć na słowo, komponuje się pięknie. Ach, co tam z kurakami, kochani. Niestety małym kurczaczkom znudziło się życie w więzieniu, więc zaczęły uciekać, wychodziły po trzy, po cztery. No i niestety dzisiaj już jest taka sytuacja, że nie mamy ani jednego kurczaka. Populacja się zmniejszyła, zamiast odbudowała. Nie, kurki, nie upilnowałyście kurczaków. Więc tak to właśnie wygląda. Maja i Filip mają się dobrze. Tu Majusia przyszła do nas się przywitać. Filipek kochany. Cudowne. Cudowne, kochane zwierzaki. Moje cudowne. No. Także mam tutaj, kochani, też rynnę, którą muszę zamontować. No i generalnie dzisiaj niedziela pracująca, rynna będzie tutaj na tej desce czołowej. Niedziela pracująca. Także, także zacząłem e, podłogę, podłogę e, do budynku robić. Zaraz wam pokażę.
Pokażę wam moją podłogę. Tutaj sobie leży już przygotowana. Wycięte pióro wpust. Wyheblowana. Modrzewiowa podłoga, trzydzieści dwa milimetry gruba. Więc to już są deski na, na aneks. Nie wiem, czemu nie mogę zoomować teraz na wideo. Tutaj na ten aneks kuchenny, żeby tutaj to zrobić. No i myślę, że w przyszłym tygodniu się już będę tym zajmował, tylko chciałbym ten kawałek podłogi tutaj zrobić najpierw. A od wejścia powiedzmy do... Znaczy od wejścia na werandę do wejścia do domu, tutaj do budynku. Gdzieś tak mniej więcej dotąd zrobić tą podłogę, żeby tu już można było chodzić sobie. No zobaczymy. Także tak to wygląda, kochani, taki mały update'cik. Wszystko rośnie ładnie, pomidorki, ogórki. Poza tym, że musiałem zrobić tutaj siatkę, jak widzicie, żeby z, żeby, żeby, żeby zabezpieczyć moje mm, pomidorki i ogórki, bo no, cztery ogórki sobie dochodziły gdzieś na krzakach, ale Tashi je pościągał, zjadł wszystkie. Pomidory dochodziły, Tashi pościągał, zjadł wszystkie. E, tydzień temu znalazłem go w tej ogromnej cukinii, tam opierdzielił taką półtora kilową cukinię. Także no niestety ten rok to jest taki, taki eksperyment też, że niestety te wszystkie uprawy będą musiały być grodzone. No na szczęście szklarnia daje radę. Pomidorki rosną cudownie. Wszystko w zasadzie w szklarni rośnie ładnie. A właśnie chciałbym wam coś pokazać, bo któraś z subskrybentek, pamiętam, któraś kobieta się odezwała na temat mojego brokuła na dworze, że niby była za wysoka temperatura i poszedł w kwiat. No fakt faktem, poszły wszystkie w kwiat, ale moim zdaniem nie z powodu temperatury. Bo co wam chcę pokazać? A nawet wejdziemy do szklarni. Jak się domyślacie, w szklarni jest to o wiele wyższa temperatura jak na dworze, bo na dworze rzadko przekraczała, zanim brokuły poszły w kwiat, to temperatury rzadko przekraczały trzydzieści stopni. Tu już troszeczkę pomidorków jest. Już coś jest, już coś jest, ale co ten ma takie jakieś dziwną kreskę? Nic. Eee, tutaj też są, tutaj też są pomidoruchy. No i co wam chciałem pokazać? Mm, brokuły w, W szklarni, gdzie miały o wiele wyższą temperaturę, owocują. Widzicie? Więc to nie była powodem temperatura na zewnątrz, że yy, tamte brokuły nie owocowały, tylko poszły w kwiaty, tylko jakiś inny aspekt z tego to spowodował. No tu papryczki chili, tylko nie wiem, czy one mają być kurde czerwone, czy, czy zielone. Muszę się do znajomych odezwać, którzy mi je dali. Czy one zielone się zbiera, czy, czy czerwone? Ta obrodziła bardzo ładnie już. To jeszcze, jeszcze nie. Powoli, powoli zaczyna. No tutaj pomidorki już też się tworzą, chociaż ten coś dostał po dupie, czy żeby tu znowu mrówki? O, nie wiem. No. Ziemniaczki też rosną ładnie. Tutaj e, cebulka sobie rośnie. Także tak to, kochani, wygląda. Mm. Jeszcze widok tutaj, bo potrzebuję ręki. Potrzebuję ręki, tak, tak pięknie to wygląda, kochani. No, także to jest malutki update'ik ode mnie. Myślę, że następnym razem nagram coś, jak już będę miał podłogę, albo, albo na werandzie, albo w środku budynku. Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie pierwsze. Chyba weranda, bo werandę wcześniej zacząłem i werandę chciałbym skończyć, a potem wejść po prostu do budynku i jechać dalej budynek. Także tak to wygląda ode mnie, kochani. Kocham was wszystkich. Życzę wam mnóstwo miłości, zdrowia i realizacji własnych planów. Pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa.